Aloha, aloha, aloha. Dzisiaj takie dwa chciałem poruszyć tematy ze świata Coinplex. Mianowicie taki mini temat z nowości, jakie się pojawiły. No to oprócz tego, że ludzie są wkurzeni, że chcą właśnie odzyskać swoje pieniądze, zawalczyć o swoje, to pojawił się post na grupie liderskiej Coinplexa od tak zwanej Amelii, która poinformowała ludzi, że doszło podczas migracji do ataku hakerskiego. <laughs> No, jest to tak, to wszystko zabawne. Zabawne też mam na myśli to, że często jak piramida finansowa pada, to albo właśnie robią im audyt, tutaj właśnie też pisali to o tym audycie, że wchodzą na giełdę, albo właśnie też jest atak hakerski. No i cóż, tutaj wykorzystali, widać, dwa te schematy. Nie wiem właśnie czemu, może jeszcze badają Polaków, może akurat im udało się tego Coinplexa tutaj przepchnąć i jeszcze testują, na ile Polacy są skłonni w coś uwierzyć. Więc tutaj <laughs> wykorzystali dwa etapy zamknięcia <laughs> naraz. <laughs> Audyt, migracja i atak, atak hakerski. No cóż, ludzie pewnie i tak jeszcze niektórzy wierzą. No, jak to mówią, nadzieja umiera ostatnia. No, jeszcze ludzie wierzą. Wierzą w Amelię, wierzą właśnie, że odzyskają swoje pieniądze, że faktycznie tak, faktycznie tak było. Hmm, cóż. Co do mediów, na razie w mediach cisza. Yy, tylko Wyborcza Gazeta napisała o tym artykuł, no i Bankier i Kryps, yy, ale to wiadomo, oni już wcześniej pisali o Coinplexie czy o innych piramidach, więc tym, porta- tym portalom też również wielka wdzięczność za nagłaśnianie tematów. No oczywiście ostrzeżenia przed Coinplex Mielec, profil tam na F B cały czas walczy, <laughs> cały czas tam też publikuje posty, więc tam też można sobie śledzić tą różną batalię. No, tam się dzieje. Nawet piszą o e, jakichś zatrzymaniach obywatelskich, że planują zrobić tak i tak dalej, bo nie wiedzą, niektórzy są tam jakieś pogłoski, że może też policja w Mielcu korzystała z Coinplexa. No, jak tam donosił portal właśnie Bankier i Kryps, to ponoć właśnie różni mundurowi byli zaangażowani w Coinplexa. Jak to było finalnie, nie wiadomo. To nie są potwierdzone informacje, ale mogło tak być. No, na sześćdziesiąt tysięcy osób z Polski, a może było ich więcej, bo nie każdy wchodził na, telegram, na Telegrama, to byli tam przeróżni ludzie.
I tak, a co do te, tego drugiego tematu, który chciałem poruszyć, no to jest ciekawe, że na tych teraz grupach yy, odnośnie Coinplexa, tych różnych właśnie grupach jest wysyp reklam, różnych pytań o nowe aplikacje. Właśnie ludzie reklamują, jedni już zapraszają, jedni powynajdywali yy, kilka już innych, zaraz pojawią się dziesiątki innych, niektóre z tych aplikacji są niemalże identyczne co Coinplex, no bo to wiadomo, też piramidy korzystają z tych samych szablonów. Są to dziesiątki, setki tych samych aplikacji, tylko zmieniają nazwę, trochę kolorystykę i tak dalej, i tak dalej. I pojawił się wysyp reklam, a ludzie to dołączają, ludzie właśnie promują. I to jest takie ciekawe, że z punktu psychologicznego, że ludzie, yy, no cóż, Coinplex upadł i nic to do nich za bardzo też nie dotarło do, do niektórych, że cały czas szukają nowych aplikacji. Nawet ci, którzy gdzieś tam stracili, to szukają nowej chyba, żeby się odkuć. Tak jak właśnie w jakimś, w, jak, w jakimś hazardzie właśnie. To jest wszystko takie też, yy, no, bardzo ciekawe. <laughs> Tutaj też na chwilę się zatrzymałem, bo też właśnie na tym YouTubie nie wiadomo już, jakich słów można używać, jakich nie, bo no tutaj te algorytmy działają, ale tak, ludzie cały czas chcą się odkuć. Tu stracili, ale nowa aplikacja, bo łatwe pieniądze, bo szybki zarobek. Nieważne, że stracili, nieważne, że może ich bliscy stracili, albo jakieś osoby starsze, osoby chore. Nie, jest nowa aplikacja, znowu łatwy zarobek, znowu trzeba, trzeba zarobić, trzeba się odkuć, tu będzie super, tu będzie pięknie, znowu łatwa kasa, znowu klikanie. <laughs> No i w takie schematy ludzie popadają, tylko oni nie wiedzą jednego. To, że akurat Coinplex tak długo trwał, to się udało oszustom, ale to nie znaczy, że każda aplikacja taka będzie, więc nawet jak oni teraz wynajdują nowe aplikacje, to taka aplikacja może paść nawet po miesiącu. <laughs> I oni chyba nie wiedzą o tym fakcie. Tak, oczywiście piramidy finansowe padają też po miesiącu. Było wiele, wiele takich przypadków. Można sobie prze- przeszukać portal Behind M L M. Więc cóż, <laughs> cały czas chcą się odkuć, a tutaj może nie będzie dało się odkuć. <laughs> I cóż, takie to życie. Aloha, aloha.
Co jeszcze chciałem powiedzieć? A, dziękuję też za wsparcie kanału jednej osobie. <laughs> Dziękuję, bardzo mi miło. Zjem sobie jakąś czekoladkę. <laughs> Tak jak w nawiązaniu do mojego ostatniego filmiku o Coinplexie, więc dzięki wielkie. I cóż, lecimy dalej przez tą drogę zwaną życiem. Aloha.